Co możemy? Cezary Kęsik przed K S W osiemdziesiąt cztery, witam serdecznie.
Siemano.
No to rozmawialiśmy o rzeczach mniej związanych ze sportem, dużo rozmawialiśmy o regeneracji szeroko pojętej.
Cześć.
No ale no nie to, to jest teraz najważniejsze, bo teraz trzeba zrobić wagę i to zbijanie wagi widać, że wchodzi, no bo już jesteś szczuplutki. Jak wygląda ten proces na ten moment, ile jeszcze zostało?
Musi być poddanie, Filip!
No dokładnie tak jak mówisz, regeneracja jest najważniejsza w tym okresie. No co, waga jak zwykle Damian Sobczyk, Sztanga i Widelec rozpisali mi. Jak zwykle dobrze się czuję, tym razem jest w sumie jeszcze lepiej, troszkę tam po każdej mojej walce analizujemy, zapisujemy, coś dodajemy, coś ujmujemy w tym robieniu wagi i teraz naprawdę jest świetnie. Jakbym chciał, to, to za dwie godziny robię wagę tak naprawdę, więc jest bezstresowo. Najważniejsze, że czuję się dobrze i wiem, że jutro wstaję i limit wagowy wypełniony.
Biliście się na tej samej gali z Damianem Janikowskim, ja tego jego epizodu poza K S W nie za bardzo liczę, no bo tam była formuła trzy razy trzy minuty bez łokci, więc jako M M A bym tego nie do końca traktował, więc w zasadzie biliście się na tej samej gali. Ja bym chciał zapytać o twój pojedynek, bo jak go, jak go ogłosili, to wszystkim się wydawało, że zmiana kategorii dla Tomka będzie bardzo ciężka. Ty nie jesteś najmniejszym zawodnikiem, do tego jednak siła jest po twojej stronie, gabaryty po twojej stronie, wytrzymała szczęka, to wszystko się niby zgadzało, a tego wszystkiego w klatce zabrakło. Czy to był jakiś błąd w przygotowaniach, błąd w gameplanie, błąd w podejściu do pojedynku? Co wtedy zaważyło o tym, że ten pojedynek wygra... Ja nie odejmuję Tomkowi, broń Boże, po prostu tego dnia był lepszy, ale czy to była optymalna dyspozycja Czarka Kęsika?
Yy, powiem tak, no przygotowania były dobre, yy, bardzo dobre, yy, bez kontuzji. Yy, wszystko szło tak, jak powinno iść. Yy, no a Tomek, wracając do wagi, Tomek jest typowym osiem cztery, bo on nawet na ważeniu medialnym ważył więcej niż ja, więc on po prostu dużo się męczy, jak zbija na siedem siedem. Yy, a co do naszego pojedynku, no taktyka była taka, jaka była, trzeba było go okopywać. No i co? No i błąd zrobiłem, że stanąłem w pewnym momencie. Zagonił mnie na siatkę, no i poszedłem z nim, można powiedzieć, w delikatną wymianę, a, a Tomek jest szybki, ma krótkie ręce i, no i po prostu mnie trafił. No, Paweł Pawlak pokazał w sumie złotą receptę. W sumie mieliśmy taki sam plan, żeby pierwszą rundę gdzieś tam starać się trzymać go na dystans, nie dać dojść do siebie, bo no jak widać nokautuje, ma ciężką łapę, jak trafi, no to, to leżymy. No i tak samo miałem odchodzić, od, nie dawać, nie wdawać się z nim w wymianę, no ale no widzisz, no walka jest walką, gdzieś tam jakieś kurcze Nie wiem, no coś, coś się w głowie przestawiło, stanąłem na chwileczkę, no i akurat ta chwila mnie kosztowała porażkę.
To ja trochę pociągnę ten temat, który zaczął Mariusz. Do porażki z Abusem Magomiedowem kroczyłeś od zwycięstwa do zwycięstwa. Później to było troszeczkę w kratkę. Czego zawodnik może się nauczyć poprzez takie doświadczenia jak porażki?
No wiadomo, kurczę, człowiek z porażki wyciąga w sumie najwięcej, bo wiemy, co poszło nie tak, na co trzeba uważać. No i co? No i po tych porażkach też wywnioskowaliśmy z trenerem, że, że po prostu muszę jeździć do innych klubów i, i też się rozwijać pod okiem innych, z innymi sparring partnerami, bo tak naprawdę trenowanie ciągle w jednym klubie i z tymi samymi zawodnikami, no to w sumie jest, każdy wie, co, co kto robi, nie? No i właśnie teraz dołożyliśmy do naszych przygotowań Octopus Łódź.
No to w takim razie ten wątek musimy rozwinąć, no bo pojechałeś do klubu, gdzie jest mistrz <laughs> K S W w tej kategorii wagowej. Do tego tam, jeżeli chodzi o pakę siedem siedem osiem cztery, no to to jest jedna z najlepszych, mocno konkurencyjna dla Ankosu, mocno konkurencyjna dla teamu połączonego, nazwijmy to z Krajunik, także no wygląda to naprawdę tam dobrze. Z naciskiem oczywiście na mistrza, dwóch mistrzów K S W w tych kategoriach. Powiedz, jak wyglądały te treningi, sparingi. Octopus jest dość specyficznym klubem, pewnie nie jedynym na, na świecie, ale takim, w którym no, tak zwane jaja są na porządku dziennym i trzeba się do tego przystosować. Jak sobie z tym poradziłeś, to jest raz, a dwa, jak ci się trenowało z chłopakami, czy, czy na, na sparingach też było wesoło? Podejrzewam, że raczej mniej niż pomiędzy treningami.
No tak jak mówisz, tam jest non-stop, non-stop śmianie się, non-stop jest, non-stop są jajca, jeden z drugiego żartuje, ale no wiadomo, jak jest, jest czas na, na, na śmianie, jest czas na, na sparingi. No i gdy jak były sparingi, no to wiadomo, jeden zaciskał zęby, no i, i się tam praliśmy, no nie powiem. Ale ogólnie fajnie, zajebiście, cieszę się, że tam pojechałem. E, ogólnie miałem myśli, żeby pojechać do Poznania, e, tylko że to też trochę daleko, nie? I tak sobie przemyśleliśmy, byłem pierwszy raz pojechałem z Łukaszem Siwcem właśnie do, do Dawida na, na trening i bardzo mi się spodobało podejście Dawida do treningów. No i to, jak nas przyjęli, nie? Że no bardzo fajnie w ogóle. Atmosfera, która tam jest, no to jest naprawdę, musi, musielibyście być, żeby to zobaczyć. No i ode mnie z Radomia jest tak naprawdę sto pięćdziesiąt kilometrów, nie? No to wsiadam w samochód i, i jadę i, i jestem. No i naprawdę jestem bardzo zadowolony, dużo się nauczyłem. No i tak jak mówisz, jest, jest dobra paka, jest dużo zawodników z siedem siedem, z osiem cztery. No i są też chłopaki, którzy ważą po ponad stówkę. Bartek Gładkowicz, I jeszcze tam jest kilku, co nawet ważą po sto dziesięć, więc naprawdę dociążyli mnie solidnie.
No generalnie w, ciężko wydobyć informację z Oktopusa, kto jest najlepszą łódzką ośmiornicą. Ja to ustaliłem, mówiłem, jest Anita i dajcie już jej święty spokój, nie ma nikogo lepszego w tym klubie. No ale jeżeli pomijamy e, panie, a rozmawiamy tylko o panach, to z kim tobie było najciężej? Faktycznie z mistrzem, czy może z kimś innym?
Główne sparingi robiłem z, z Dawidem i z, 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 z Adrianem Bartosińskim, z, z Krasim. No z Pawłem też robiłem. No ogólnie polubiłem każdego z nich i, i nie mogę powiedzieć, który jest najlepszy, bo pojadę jeszcze raz i będą mnie wyjaśniać. <laughs>
<laughs> Chciałem to trochę sprowokować w takim, czyli to jest tak samo generalnie, każdy, kto trenował w ośmiornicy, w Oktopusie nie mówi, która ośmiornica jest najmocniejsza, więc to zostaje już nam w takim razie. Słuchaj, walczyłeś z Pawłem, Damian walczył z Pawłem, wynik, czy przebieg pojedynku, decyzja, wszystko generalnie między innymi <coughs> wyglądało tak samo, wynik walki też. Jakie, czego się spodziewasz generalnie po Damianie w tym pojedynku? Czy ktoś z chłopaków w Oktopusie pomagał ci, mógł ci, był, potrafił, nie może imitować tyle, ale zwrócić uwagę na te aspekty, może właśnie Dawid, na które trzeba uważać w walce, no bo no Paweł jakby i Dawid mają go rozpracowanego, mieli.
No tak, no taktykę mieli na Damiana dobrą, Paweł wygrał na punkty i to dosyć zauważalnie. Oczywiście tą wiedzę mi przekazał, robiliśmy pod Damiana dokładne akcje, wiemy co Damian robi, gdzie się gubi. No wiemy, że ma mocne zapasy, ale, ale to jest M M A i te zapasy są trochę inne niż, niż kiedyś. Jestem przygotowany w każdej płaszczyźnie, no naprawdę, porobiliśmy tam fajne rzeczy. Nie boję się Damiana stójki, nie boję się Damiana zapasów, nie mogę się, nie boję się Damiana parteru, więc myślę, że mnie niczym nie zaskoczy i spokojnie to ogarniemy.
Temat twojej walki z Damianem Janikowskim przewijał się już w przeszłości po twoim zwycięstwie na K S W czterdzieści osiem z Kubą Kamieniarzem. Później Damian odniósł kilka porażek i chyba pokusiłeś się o takie stwierdzenie, że na tamten moment ta walka jest tobie niepotrzebna. Czy do tego momentu dzisiaj ten temat przewinął się jeszcze kilka razy, czy od tamtego momentu nie było takich propozycji i dopiero teraz ona nastąpiła?
Znaczy nigdy nie było propozycji te walki z Damianem i ja nigdy nie mówiłem też, że ta walka mi nie jest potrzebna, bo Damian jest medialnym zawodnikiem, ta walka w każdym etapie mojej kariery byłaby spoko, więc jak teraz nadarzyła się okazja, żeby się z nim bić, no to od razu wzięliśmy.
Myślisz, że co będzie jego najmocniejszą stroną? Bo cały czas środowisko, społeczność M M A mówi o tych zapasach. No nie do końca, wydaje się, że to jest taka trochę, nie chcę użyć słowa zasłona dymna, ale w mojej opinii akurat Damian stójkę ma chyba lepszą. No okej, z liczem pokazał się bardzo fajnie, zapaśniczo, a stójkowo no dał się złapać, no ale ogólnie to w tej stójce sobie radzi chyba lepiej albo więcej w niej pokazuje, przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie.
No tak, no stara się bić w tej stójce i widać, że cały czas robi progres. No ale mówię, my, ja też trenuję, nie stoję w miejscu, rozwijam się i, i zobaczycie naprawdę dobrą walkę.
Ja bym jedną rzecz jeszcze chciał zapytać, bo to mnie zawsze e, ciekawi. Ja od twojej por- pierwszej porażki, zabrania twojego zaraz rekordu, tobie po, czy walka wygrana, czy przegrana, uśmiech z twarzy nie schodzi. Świetnie się tym bawisz, masz do tego bardzo luźne podejście. Je, jeżeli się nie mylę, za każdym razem po porażce dawałeś nam wywiad, nie miało znaczenia, jak walka poszła, zawsze, zawsze był wywiad, zawsze byłeś uśmiechnięty, nie trzeba cię było wyciągać z szatni <laughs> za uszy. E, z czego to wynika? Jakby to, to jest tak, że ty, tym sportem po prostu się bawisz, nie napinasz się na niego, czy to jest celowe działanie, żeby się nie stresować? Jak to wygląda?
No nie, po prostu to jest taki sport, wychodzimy do klatki we dwóch i ktoś musi przegrać, tak? No wiadomo, każdy chce wygrywać, ale, no ale nie zawsze się udaje, no różnie, różnie, różne rzeczy mają na to wpływ, nikt tak naprawdę nie wie, co człowiek przeżywa przez ten okres przygotowawczy, jak mu tam, yy, jakie stosunki ma na przykład, nie wiem, z rodziną w pracy, bo tak jak ja oczywiście pracuję dzień w dzień i to też nie, nie jestem w stanie może przygotować się tak jak, jak profesjonalny sportowiec, że idę rano na matę, trenuję, wieczorem mata trenuję, w ciągu dnia regeneracja, jakieś tam inne obowiązki. Po prostu no, ja się tym, tak jak mówisz, dobrze bawię, mam fajną pracę, w której, w której też mogę potrenować sobie i to jest tak jakby mój dodatek, takie hobby i no fajnie, cieszę się, że właśnie biję się w K S W, bo to jest medialna, media, medialna organizacja bardzo i e, mogę się pokazać na całą Europę, nie?
Hmm.
Bardzo interesuje mnie temat tego, czym zajmujesz się na co dzień. Jesteś zawodowym żołnierzem, to też jakie elementy, takie jak dyscyplina, pozwalają ci osiągać lepsze wyniki na treningach i w klatce?
No dokładnie, dy, dyscyplina, sumienność, <clears throat> wiadomo, no, e, codziennie muszę być siódma trzydzieści w pracy, więc nie ma tak, że ja sobie pośpię do ósmej czy tam do dziewiątej, zrobię trening i później też mamy tak jakby troszkę wyjebkę, <laughs> co zrobię, tylko systematyczność, po prostu wstaję rano, idę do pracy, chcę, to robię rozruch, nie chcę, no to jak mam jakieś obowiązki, no to idę i, i pracuję, tak. Później przychodzę z pracy, wiadomo, coś tam trzeba ogarnąć, jedzonko, no a wieczorem trening, nie?
No to chyba tyle od nas. W takim razie dziękujemy za wywiad, życzymy w, w, powodzenia w zbijaniu ostatnich kilogramów.
Ja też dziękuję.
No i widzimy się jutro na ważeniu, a później gala.
Za idzie. Tak jest, dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękujemy.